Kocha- kochamy naszych bliskich zmarłych, a przynajmniej powinniśmy. A skoro tak, to warto zadać sobie pytanie, co jest im potrzebne. Bo jeśli kochamy, to troszczymy się o czyjeś potrzeby. Czy potrzebna jest trumna? Pewnie tak, ale zgodzimy się z tym, że ta trumna jest bardziej nam potrzebna. Przecież zmarły nie będzie odczuwał ani komfortu, ani dyskomfortu, w zależności od tego, w jakiej trumnie leży. Jemu jest absolutnie bez różnicy, czy będzie z desek dębowych, czy sosnowych. Nie ucieszy się dębowymi, z sosnowych też nie będzie mu zbyt przykro, bo jego w tej trumnie nie ma. Jest w innym świecie. Czy potrzebne są mu kwiaty? Kwiaty są piękne, wyrażają naszą miłość, ale przecież zmarły ani ich nie zobaczy, ani ich nie powącha, ani się nimi nie ucieszy. Więc te kwiaty kupujemy tak naprawdę dla siebie, bo zmarły jest już w innym świecie. Może znicz jest potrzebny zmarłemu. Pomyślmy jednak dobrze, co w jego sytuacji zmieni to, czy zapalimy dziesięć czy, czy sto zniczy. Nic to nie zmieni. Zmarły jest już w innym świecie, a znicze znowu są bardziej nam potrzebne. Kamienny grobowiec, on też zmarłemu nie jest potrzebny. Tak naprawdę znowu budujemy te pomniki dla siebie, żeby się dobrze poczuć, a zmarły tam nie mieszka. Mieszka gdzieś indziej. Jest w innym świecie, a w grobie rozkłada się jego ciało. Dlaczego to wszystko robimy? Myślę, że dlatego, że my mamy pewną wrodzoną niezgodę na to, że ktoś był, żył, kochał i nagle go nie ma. Ta cała zewnętrzność jest jakąś próbą zaradzenia tej, tej sytuacji. Umarł ktoś mi bliski, staram się zadbać o to, żeby, żeby wszystkie te okoliczności jego pożegnania w tym zewnętrznym aspekcie były jak najbardziej godne. Żeby to miejsce pochówku było godne, było zadbane, bo czuję, że, że tak trzeba. Chcę upamiętnić tę osobę, postawić pomnik, który będzie trwały, bo zewnętrznie, bo wewnętrznie nie zgadzam się na to, że ktoś był, nie ma go Świat idzie dalej, tak jakby jego życie się nie wydarzyło. Nie zgadzam się na to, żeby został zapomniany. Ja mówię to nie po to, żeby dojść do, do prostej puenty, że to wszystko jest bez sensu, mamy tego nie robić, bo zmarłym nic nie daje i jedyne, co ma jakąkolwiek wartość, to jest, to jest modlitwa. Chociaż rzeczywiście to tylko modlitwa stanowi jakąś realną pomoc dla, dla zmarłego. Modlitwa szeroko rozumiana. Msza święta, odpusty, wypominki, taka modlitwa indywidualna, czy, czy też dobre czyny. To, to ma wartość dla zmarłego, te dary duchowe, niematerialne, bo nie jest on już w świecie materialnym. Ale chodzi mi o coś innego. Chodzi mi o to, żebyśmy zauważyli, że my całej tej zewnętrzności potrzebujemy i jest dla nas dobra, bo pomaga nam pielęgnować w sobie pewien sprzeciw, niezgodę na śmierć i na zapomnienie. Nie ma mojej zgody na to, żeby tak po prostu zniknąć. Najpierw być, później w ogóle, w ogóle nie być. Nie zgadzam się na to. Nie zgadzam się na to, żeby koniec miał być definitywny, bez dalszego ciągu. Nie pasuje mi to, że jak umrę, to moi bliscy przez kilkadziesiąt lat będą pamiętać, a później i oni umrą i już nikt pamiętać nie będzie. Tak jak o tych wszystkich, którzy zostali przed wojną pogrzebani na naszym, na naszym cmentarzu, a dzisiaj, a dzisiaj na murach mamy bezimienne tablice, bezimienne epitafia. Po prostu nie, nie chcę tak. I ten, ten bunt wobec, wobec śmierci, wobec znikania, przemijania przeżywał w Piśmie Świętym Hiob. Słuchaliśmy pierwszego czytania z Księgi Hioba. Do czego, do czego ten bunt go doprowadził? Doprowadził go do złożenia nadziei w Panu Bogu. I tego słynnego zawołania: lecz ja wiem, wybawca mój żyje i jako ostatni stanie na ziemi. Potem me szczątki skórą przyodzieje i ciałem swym zobaczę Boga. To właśnie ja go zobaczę. I tak właśnie rodzi się u niego nadzieja. Nadzieja rodząca się z buntu. Hiob, można powiedzieć, że on zobaczył z daleka to, co w pełni objawi dopiero Jezus Chrystus, że śmierć nie ma ostatniego słowa, bo Odkupiciel chociaż umarł, to żyje. Jezus prawdę o życiu wiecznym i o, o zmartwychwstaniu umarłych e, objawił nie tylko swoim nauczaniem, ale przede wszystkim przez to, e, przez to, czego sam dokonał. Zobaczcie, w Chrystusie Bóg staje się człowiekiem, doświadcza ludzkiej słabości, kruchości, śmiertelności. E, do śmiertelności w taki sposób, że został pozbawiony życia w sposób bardzo, bardzo okrutny, krwawy. Zostaje, zostaje złożony, złożony w grobie. Trzeciego dnia zmartwychwstaje. Pokazuje przez to, że śmierć nie ma ostatniego słowa, że to On, ten Odkupiciel, który żyje, On ma ostatnie słowo, a Bóg nie jest Bogiem umarłych, lecz żywych. Od czasu wydarzeń paschalnych nie można już postrzegać śmierci tak jak dotychczas. Chrześcijanin, więc człowiek włączony, włączony w Paschę, jeśli wierzy w tego, który umarł i zmartwychwstał, też patrzy na śmierć inaczej. Przed Chrystusem śmierć była postrzegana jako, jako niebyt, jako kres, granica, której przekroczyć, przekroczyć nie można. To wszystko, co w Starym Testamencie nazywane jest otchłanią. W zmartwychwstaniu Chrystusa ta granica zostaje przekroczona od drugiej strony. To znaczy nie tylko człowiek umiera i wchodzi w śmierć, ale Bóg wszedł w śmierć i wrócił i z niej wyszedł. Od tej chwili śmierć nie jest już zamknięciem, ale jest przez nią przejście, przejście do życia. Wcześniej śmierć oznaczała oddalenie od Boga. To mamy chociażby w Psalmie sto czwartym. Gdy skryjesz swe oblicze, wpadają w niepokój, gdy im oddech odbierasz, marnieją i powracają do swojego prochu. Oglądanie oblicza Boga i obecność. W śmierci nie ma oglądania oblicza, nie ma obecności. Jest odłączenie od Boga, od tego, który jest źródłem życia. W Chrystusie to się zmienia. Bo Chrystus w krzyż, przez krzyż przemienił śmierć w przestrzeń spotkania. Nie rozdzielenia, ale w przestrzeń zjednoczenia. Tam, gdzie wcześniej był, był lęk, samotność, teraz jest ten właśnie Emanuel, Bóg z nami. Także w śmierci, także w umieraniu. Dla chrześcijanina, dla chrześcijanina to ważne, że On tam jest, bo nie jest sam. Ma w tym Boga, który zwyciężył śmierć. I dlatego chrześcijanin może powiedzieć z całą pewnością to, co mamy w innym psalmie, dwudziestym trzecim. Choćbym przechodził przez ciemną dolinę, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną.
Jak dzisiaj będziemy stawać nad, nad grobami, to wspomnijmy te słowa, które wypowiedzieli aniołowie przy grobie Jezusa. Nie ma go tu, zmartwychwstał. I naszych zmarłych też w tych grobach nie ma. Są tylko ich ciała albo to, co z tych ciał pozostało. Ale przyjdzie taki dzień, w którym te groby staną się całkowicie puste, tak jak grób Jezusa, w którym śmierć utraciła ostatnie słowo.